Dzień dobry. Wiecie pewnie, że w internecie roi się od artykułów na temat nerwu błędnego, szkoleń na temat nerwu błędnego, technik na temat nerwu błędnego. Jednak manualna praca z nerwem błędnym to bardzo mocna nadinterpretacja tematu. Nie można bezpośrednio dotknąć nerwu błędnego i pracować z nim tak, jak to rozumiemy w kontekście pracy manualnej. Jedyna praca bezpośrednia z nerwem błędnym to elektrostymulacja. Więc jak zatem pracować z nerwem błędnym? Chcesz się dowiedzieć? Oglądaj mój film dalej. Po pierwsze, największą robotę z nerwem błędnym może wykonać sam pacjent, a nie terapeuta. Terapeuta jest od tego, aby wskazać drogę, edukować i wyposażyć pacjenta w taką wiedzę, aby on na co dzień potrafił właśnie stymulować tę część przywspółczulną układu autonomicznego właśnie poprzez nerw błędny, a nie przychodzić do nas na terapię co tydzień czy co dwa tygodnie po to, abyśmy my jako terapeuci mogli ten nerw stymulować. Więc pierwsza, najważniejsza kwestia to edukacja pacjenta i wyposażenie go w takie narzędzia, aby go uniezależnić od wizyt u nas w gabinecie. Jak więc zatem pacjent ma wykonać to sam? Żeby to zrozumieć, pomyślmy o tym, jaka jest funkcja nerwu błędnego. W większości jego funkcją to aferentacja, czyli informowanie centrali, co się dzieje na obwodzie, czyli przede wszystkim w jamach ciała. Więc jeśli pacjent zdradza sobą czy w wywiadzie oznaki sympakotomii, możemy oczywiście też je zmierzyć za pomocą badania, mierząc chociażby taki czynnik jak H R V, ale jeśli pacjent już zgłasza jakby objawy i, i widać po nim objawy sympakotomii, czyli pobudzenie układu współczulnego, to pomyślmy o tym, skąd to pobudzenie wynika. Poznajmy codzienną rutynę pacjenta, jego nawyki i być może już pierwszym krokiem będzie zmiana tych nawyków, próba zmiany tych nawyków, a to już będzie powodowało hamowanie układu współczulnego i pobudzanie jego części antagonistycznej, czyli układu przywspółczulnego, być może właśnie poprzez nerw błędny. A teraz dam Ci przykład. Pomyśl, co się dzieje u Twojego pacjenta na poziomie płuc, na poziomie żołądka, na poziomie wątroby, na poziomie jelit, na poziomie całego układu pokarmowego pod kątem krążeniowym, żywieniowym, napięciowym, strukturalnym. Oczywiście wiele rzeczy na tych poziomach może zrobić terapeuta, aby stworzyć odpowiednie warunki czy potencjał dla funkcjonowania tych narządów. I oczywiście tutaj e, terapia manualna okaże się bardzo pomocna. Jednak znowu nie będą to techniki na nerw błędny, tylko będą to techniki dookoła, będą to techniki pośrednie, które mają e, usprawnić właśnie ciało pod kątem funkcjonalnym, e, napięciowym czy, czy strukturalnym. Jeśli zobaczysz, jakie są nawyki pacjenta, jak pacjenci szkodzą sobie na co dzień właśnie na poziomie tych narządów codziennymi nawykami, codziennymi złymi przyzwyczajeniami, to znowu wrócisz do tego, że mm, zobaczysz, że to pacjent ma przede wszystkim do odrobienia lekcja na tym poziomie, a nie terapeuta manualny cudownymi technikami właśnie poprzez swoją pracę w gabinecie. Terapeuta manualny, podkreślam, znowu będzie bardzo ważny w kontekście pełnienia tutaj funkcji edukatora, wskazywania drogi, czy wskazywania też konieczności konsultacji też z innymi specjalistami. Dam Ci kolejny przykład. Jak więc wpływać na przykład na swoje jelita? Odpowiednie bakterie, głównie ze szczepu Lactobacillus czy Bifidobacterium, powodują wydzielanie neuroprzekaźnika GABA. Neuroprzekaźnik GABA działa na układ nerwowy hamująco, stymulując wyciszenie, stymulując relaksację. Jeśli wyciszymy układ współczulny, pobudzimy układ przywspółczulny. A więc wydaje się proste. Odpowiednia dieta lub probiotyki, dużo bakterii pożądanych w naszych jelitach, dużo neuroprzekaźnika GABA, dużo wyciszenia e, układu współczulnego, stymulacja części przywspółczulnej właśnie poprzez nerw błędny. Proste? No nie zawsze proste, bo wymaga to <laughs> odpowiedniej rutyny, odpowiedniego, mm, odpowiednich zmian nawyków w naszym życiu, no i często wymaga też konsultacji ze specjalistą i tutaj fizjoterapeuta na pewno nie jest tym specjalistą. Specjalistą od tego w pierwszej kolejności może być na przykład dietetyk kliniczny. Jest oczywiście więcej aspektów, o których możesz porozmawiać ze swoim pacjentem. Wspomniane już żywienie, sen, jakość snu, regularny sen, odpowiednia ilość wody w diecie czy, czy, czy w codziennym funkcjonowaniu, ruch, praca za pomocą oddechu, odpowiednie zarządzanie stresem. To tylko niektóre aspekty, na poziomie których na pewno nasi pacjenci mają jeszcze dużo, dużo do zrobienia. I tutaj znowu trzeba podkreślić, że fizjoterapeuta czy masażysta, osteopata nie będzie osobą na tyle kompetentną, aby pracować z pacjentem na wszystkich tych poziomach. Czyli znowu będziemy musieli wspomagać się konsultacją z innymi specjalistami lub wskazać pacjentowi, u których specjalistów warto zasięgnąć jeszcze rady, aby już za pomocą własnych narzędzi na co dzień móc stymulować właśnie nerw błędny. I ja ze swoimi pacjentami właśnie rozmawiam na temat wielu, wielu aspektów. Omawiam z nimi całą szeroką listę rzeczy czy nawyków, które mogą zacząć robić sami w zaciszu czy własnych czterech kątów, czy nawet w pracy, czy gdziekolwiek indziej, właśnie po to, żeby wprowadzać takie nawyki, które będą stymulowały nerw błędny. Dlaczego omawiam całą listę? Omawiam całą listę dlatego, że pacjent musi posiadać możliwość wyboru. Nie wszystkie czynności będziemy w stanie robić jednocześnie, czy nawet wprowadzić rutynę codziennie. Nie wszystkie czynności odpowiadają każdemu pacjentowi, a w kreowaniu się nawyku najważniejsze jest to, aby nawyk był w miarę prosty i dość przyjemny. Dlaczego? Spróbujcie wprowadzić nawyk w życiu, którego nie lubicie, który jest trudny na początek i który wymaga od Was bardzo dużego wysiłku. Jest to dobry przepis na porażkę. Dlatego właśnie w ten sposób rozmawiam ze swoimi pacjentami, aby edukować ich metodą małych kroków i wyposażać ich w takie mm, czynności, które będą wykonywali w miarę chętnie i codziennie oraz regularnie. A czy Ty chciałbyś, czy chciałabyś poznać tę listę? Całą listę, rolę nerwu błędnego, rolę układu przywspółczulnego omawiamy na drugim module szkolenia M T G Integracja, gdzie oczywiście ten aspekt jest tylko częścią drugiego modułu i częścią całego szkolenia dwumodułowego. Więc jeśli jesteś zainteresowany lub zainteresowana tym szkoleniem, wejdź na naszą stronę, przeczytaj program, być może spotkamy się na szkoleniu, omawiając właśnie tę kwestię. Do zobaczenia.